Słuchajcie, co właśnie ogłosił Zakład Ubezpieczeń Społecznych, bo to może kosztować was tysiące złotych miesięcznie. Już od 1 września tego roku wchodzą w życie nowe limity dorabiania do emerytury i jeśli jesteście wcześniejszymi emerytami lub rencistami, którzy nadal pracujecie, przygotujcie się na nieprzyjemną niespodziankę. ZUS właśnie opublikował komunikat, który może oznaczać dramatyczne cięcia w waszych świadczeniach, a w niektórych przypadkach nawet całkowite zawieszenie wypłat. Nie mówię tego po to, żeby was wystraszyć, mówię to, bo to są fakty, które mogą bezpośrednio dotknąć ponad 100 tysięcy pracujących seniorów w Polsce. Żeby zrozumieć, o czym mówimy, musicie najpierw poznać mechanizm, który rządzi tymi limitami. ZUS co kwartał ustala nowe progi dorabiania na podstawie przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce. To nie są liczby wzięte z powietrza, to 70% i 130% przeciętnej pensji w Polsce. Problem polega na tym, że od czerwca do września tego roku przeciętne wynagrodzenie spadło, co oznacza, że spadły również limity bezpiecznego dorabiania. Od 1 września próg, do którego możecie dorabiać bez żadnych konsekwencji, wynosi 6124 zł i 10 groszy brutto miesięcznie. To jest o 149 zł i 50 groszy mniej niż w poprzednim kwartale, kiedy limit wynosił 6273 zł i 60 groszy. Może się wam wydawać, że to niewiele, ale w praktyce oznacza to, że jeśli dotychczas bezpiecznie dorabaliście, powiedzmy, 6200 zł miesięcznie, to teraz przekraczacie próg i ZUS może zmniejszyć wam świadczenie. A tu nie mówimy o symbolicznych kwotach, jeśli przekroczycie ten pierwszy próg, ZUS może pomniejszyć waszą emeryturę lub rentę o określoną kwotę, która od marca tego roku wynosi 939 zł i 61 groszy dla emerytur i rent z tytułu całkowitej niezdolności do pracy. To są realne pieniądze, które mogą zniknąć z waszego domowego budżetu już w przyszłym miesiącu. Ale to nie koniec złych wiadomości. Drugi próg, który oznacza całkowite zawieszenie świadczenia, również spadł i teraz wynosi 11 373 zł i 30 groszy brutto. Jeśli wasze miesięczne zarobki z pracy przekroczą tę kwotę, ZUS może całkowicie zawiesić wypłatę waszej emerytury lub renty. Wyobraźcie sobie sytuację, w której przez lata budowaliście swoją emeryturę, płaciliście składki, a teraz, gdy chcecie dorobić do skromnego świadczenia, państwo mówi wam: nie, zarabiasz za dużo, nie dostaniesz nic. To jest absurd systemowy, który dotyka najbardziej aktywnych seniorów w naszym kraju. Żeby było jasne, te zasady nie dotyczą wszystkich emerytów. Jeśli osiągnęliście powszechny wiek emerytalny, to znaczy 65 lat dla mężczyzn i 60 lat dla kobiet, możecie dorabiać bez ograniczeń. Problem dotyczy osób, które przeszły na wcześniejszą emeryturę lub pobierają rentę. To często ludzie, którzy przez dziesięciolecia ciężko pracowali w trudnych zawodach, zniszczyli swoje zdrowie, a teraz, gdy chcą wykorzystać swoje doświadczenie i wiedzę w nowej pracy, system ich za to karze. Przyjrzyjmy się konkretnemu przykładowi, bo liczby abstrakcyjne to jedno, a realna sytuacja to drugie. Marek, 58-letni były górnik z Katowic, przeszedł na wcześniejszą emeryturę z powodu problemów z kręgosłupem. Jego świadczenie wynosi 2000 zł miesięcznie.
Żeby jakoś związać koniec z końcem, podjął pracę jako konserwator w małej firmie za 4,5 tysiąca złotych miesięcznie. Do sierpnia jego łączne zarobki z pracy nie przekraczały limitów, więc dostawał pełną emeryturę plus pensję. Od września jego sytuacja diametralnie się zmienia, ZUS może zmniejszyć mu emeryturę o prawie 1000 złotych, bo jego zarobki przekraczają nowy, niższy limit. W praktyce oznacza to, że mimo tej samej pracy będzie miało 1000 złotych mniej miesięcznie. To nie jest hipotetyczny scenariusz. Takich przypadków będą tysiące. ZUS szacuje, że zmiany dotkną wszystkich pracujących wcześniejszych emerytów i rencistów, którzy zarabiają więcej niż 6124 zł miesięcznie. W kraju, gdzie przeciętna emerytura wynosi niewiele ponad 2000 zł, a koszty życia rosną z miesiąca na miesiąc, zmuszanie seniorów do wyboru między pracą a świadczeniem to czysta aberracja. Ale dlaczego w ogóle te limity spadły? Odpowiedź tkwi w metodologii, którą ZUS stosuje do ich wyliczania. Podstawą są dane o przeciętnym wynagrodzeniu w gospodarce narodowej za poprzedni kwartał. Jeśli przeciętne wynagrodzenie spada, automatycznie spadają również limity dorabiania. W drugim kwartale tego roku przeciętne wynagrodzenie w Polsce wyniosło 8748 zł i 71 groszy, co jest kwotą niższą niż w pierwszym kwartale. Stąd te niższe limity od września. Problem polega na tym, że przeciętne wynagrodzenie to średnia, która może być zniekształcana przez różne czynniki ekonomiczne, sezonowość, zmiany w strukturze zatrudnienia czy nawet jednorazowe wypłaty premii i nagród. Seniorzy, którzy planowali swoje finanse opierając się na stabilnych limitach, nagle stają przed faktem dokonanym, ich dochody mogą spaść z dnia na dzień, bez żadnego ostrzeżenia, bez możliwości przygotowania się na tę sytuację. Co więcej, ta sytuacja pokazuje głębszy problem polskiego systemu emerytalnego. Z jednej strony rząd zachęca do aktywności zawodowej seniorów, mówi o srebrnej gospodarce, o wykorzystaniu potencjału doświadczonych pracowników. Z drugiej strony tworzy system kar i ograniczeń, który w praktyce zniechęca do pracy. To jest klasyczny przykład niespójności polityki publicznej. Prawą ręką zachęcamy, lewą karzemy. Warto też zwrócić uwagę na to, że te zmiany wchodzą w życie automatycznie. Nie ma żadnej procedury powiadamiania emerytów o nadchodzących zmianach. ZUS publikuje komunikat na swojej stronie internetowej, być może wyśle pismo do niektórych świadczeniobiorców, ale w praktyce wiele osób dowie się o obcięciu swoich dochodów dopiero wtedy, gdy na konto wpłynie mniejsza kwota. To jest nieakceptowalne w cywilizowanym państwie, ludzie mają prawo wiedzieć z wyprzedzeniem, że ich sytuacja finansowa ulegnie zmianie. Jeszcze jeden aspekt tej sprawy, który często umyka uwadze, to wpływ na lokalną gospodarkę. Pracujący emeryci to często osoby, które swoje zarobki wydają lokalnie na zakupy, usługi, drobne przyjemności. Gdy nagle tracą 1000 zł miesięcznie, nie tylko pogarsza się ich standard życia, ale również zmniejsza się popyt w lokalnej gospodarce.
To jest efekt domina, który może dotknąć całe społeczności, szczególnie w mniejszych miastach i na terenach wiejskich, gdzie emerytury i renty stanowią znaczną część dochodów mieszkańców. System limitów dorabiania to również dyskryminacja ze względu na wiek. Dlaczego osoba, która ma 58 lat i przeszła na wcześniejszą emeryturę, ma być karana za to, że chce pracować, a osoba 65-letnia może dorabiać bez ograniczeń? Gdzie jest logika w tym, że młodsi emeryci, często zdrowsi i bardziej produktywni, są zniechęcani do aktywności zawodowej? To jest marnowanie potencjału gospodarczego i społecznego naszego kraju. Prawda jest taka, że polski system emerytalny wymaga głębokich reform, ale nie takich, które uderzają w najbardziej aktywnych seniorów. Potrzebujemy zmian, które będą zachęcać do pracy, a nie karać za nią. Potrzebujemy systemu, który będzie przewidywalny i sprawiedliwy, a nie takiego, który co kwartał może zaskoczyć emerytów nowymi ograniczeniami. Co możecie zrobić w tej sytuacji? Po pierwsze, sprawdźcie swoje zarobki i porównajcie je z nowymi limitami. Jeśli przekraczacie próg 6124 zł miesięcznie, skontaktujcie się z ZUS i zapytajcie, jak będzie wyglądała wasza sytuacja od września. Po drugie, jeśli macie możliwość, rozważcie zmianę formy zatrudnienia lub redukcję godzin pracy, żeby pozostać poniżej progów. Po trzecie, śledźcie komunikaty ZUS, bo te limity zmieniają się co kwartał i mogą wpłynąć na wasze finanse. Ale najważniejsze jest to, żebyśmy jako społeczeństwo zaczęli głośno mówić o tym problemie. To nie jest kwestia techniczna, którą można załatwić w ciszy gabinetów urzędniczych. To jest kwestia sprawiedliwości społecznej i szacunku dla ludzi, którzy przez całe życie budowali ten kraj. Seniorzy, którzy chcą pracować, powinni być wspierani, a nie karani. To jest minimum cywilizacyjne, które powinniśmy zapewnić w XXI wieku.